Dzień dobry w ostatnich chwilach wakacji. Właściwie dla nauczycieli to już nie wakacje, bo wszyscy z pewnością już wędrujemy do szkół, zaczynają się rady pedagogiczne, musimy odwiedzać nasze klasy, robić dekoracje na przybycie dzieci, zakładać mobidzienniki, zacząć gromadzić dokumentację związaną z początkiem roku szkolnego. Ja właśnie przed szkołą, ja właśnie przygotowuję się do tego, żeby wystartować dobrze w nowym roku szkolnym. W ubiegłym tygodniu mieliśmy już radę, no a teraz mobidzienniki, dokumentacja, czyli to wszystko, co nauczyciele przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego muszą wykonać. Miłego startu życzę Wam w nowy rok szkolny. Trzymajcie się, zaglądajcie na kanał Pani Jola Uczy. Do zobaczenia, pa!